Nie co dzień bowiem uczestniczymy w uroczystym wmurowaniu aktu erekcyjnego pod budowę nowej siedziby jednostki policji. Chociaż przyznam osobiście, że w ostatnim okresie to już czwarta taka ceremonia, w której biorę udział. Każda taka inwestycja ma fundamentalne znaczenie zarówno dla społeczności lokalnej, jak i całego województwa zachodniopomorskiego. Miejsce starych budynków zajmują nowoczesne kompleksy spełniające najwyższe standardy. Ta mnogość inwestycji budowlanych w infrastrukturze garnizonu zachodniopomorskiego w ostatnich latach to z jednej strony ogromna radość, a równocześnie milowy krok ku lepszemu. Szanowni Państwo, nowoczesne i godne warunki służby i pracy to element ważny nie tylko z punktu widzenia policjantów i pracowników policji, ale też i z perspektywy tych, którym pomagamy. Aktualna siedziba Komendy Powiatowej Policji w Sławnie to stary trzykondygnacyjny budynek przy ulicy Gdańskiej. Wieloletnia intensywna eksploatacja i brak dostatecznych nakładów finansowych spowodowały znaczną degradację techniczną gmachu wzniesionego w latach dwudziestych ubiegłego wieku. Takie warunki lokalowe nie sprzyjają profesjonalnej realizacji zadań. Dziś stoimy przed rozpoczętą bardzo niedawno, bo w grudniu ubiegłego roku inwestycją budowlaną. Inwestycją, która stwarza nowe szanse. Tempo prac budowlanych napawa niezwykłym optymizmem. Nowy budynek komendy będzie posiadał wszelkie niezbędne zabezpieczenia techniczne i udogodnienia, które niezwykle usprawnią pracę policjantów, a jego nowoczesna koncepcja architektoniczna da gwarancję najwyższych standardów pełnienia służby oraz kontaktu mieszkańców z lokalną policją. Całkowity koszt budowy wraz z wyposażeniem opiewa na niebagatelną kwotę dwudziestu siedmiu i pół miliona złotych. Dwukondygnacyjny budynek główny będzie posiadał udogodnienia dla osób niepełnosprawnych. Nowoczesne pomieszczenia biurowe i socjalne, sala ćwiczeń, szatnie wraz z zapleczem sanitarnym, pokoje wypoczynkowe, pomieszczenia techniczne, pomieszczenia dla osób zatrzymanych, magazyny, garaże, kojce dla psów, strzelnica, a także patio z zielenią i ławkami, przyjazny pokój przesłuchań dzieci oraz izba tradycji. To wszystko znajdzie się w tej nowoczesnej infrastrukturze. Obiekt wyposażony zostanie w instalację solarną oraz, oraz panele fotowoltaiczne. W porównaniu ze starą siedzibą jednostki to zupełnie nowa jakość.
Panie, panowie oficerowie, Tu w trakcie tej uroczystości jeden z panów chciał też złożyć podpis. Powiedział, że jest działaczem opozycji, internowanym. No, na tym polegają uroczystości organizowane przez służby mundurowe, że musi być porządek, więc ja pana przepraszam, że pan osobiście go podpisu nie mógł złożyć, ale chciałbym wyrazić swój olbrzymi szacunek dla tych wszystkich odważnych ludzi, którzy podejmowali działalność opozycyjną, poświęcali swoje zdrowie, czasami nawet swoje życie, po to, abyśmy dzisiaj w wolnej i suwerennej Polsce mogli takie uroczystości jak te dzisiejsze świętować, abyśmy w stulecie odzyskania przez Polskę niepodległości, w stulecie powstania Policji Państwowej w suwerennym, demokratycznym państwie rzeczywiście czuli się ludźmi wolnymi. Nigdy dosyć przypominania ofiary, postawy często bezimiennych bohaterów, działaczy opozycji antykomunistycznej, tych, tak jak tutaj usłyszeliśmy w pana wypadku, również prześladowanych, internowanych. Szanowni Państwo, pan komendant wojewódzki policji przypomniał, że to już czwarta tego typu uroczystość. I co bardzo charakterystyczne, zwróćcie Państwo uwagę, po Wałczu, Białogardzie, Świdwinie, dzisiaj Sławno, czyli ziemia środkowo-pomorska. Ziemia przez wiele lat po odzyskaniu przez Polskę suwerenności, niepodległości po osiemdziesiątym dziewiątym roku zostawiona sama sobie. Te tereny, tak czasami pogardliwie określane terenami popegeerowskimi, miały sobie radzić same. Miała to wszystko rozwiązywać niewidzialna ręka rynku. No i zostawiono również mieszkańców tej ziemi, czasami pozbawiając ich opieki polskiej policji, straży pożarnej, likwidując posterunki policji, likwidując połączenia komunikacyjne, likwidując oddziały Poczty Polskiej, likwidując małe wiejskie szkółki. Wszystko miała załatwiać niewidzialna ręka rynku. Na szczęście ten czas już za nami. Rząd Prawa i Sprawiedliwości dokłada wszelkich starań, aby takie przepiękne skrawki Najjaśniejszej Rzeczpospolitej, jak powiat sławieński, czasami można usłyszeć gdzieś tam rubieże województwa zachodniopomorskiego, ale tu się województwo zachodniopomorskie nie kończy, ono się tutaj zaczyna. Dzisiaj dla nas, mieszkańcy Szanowni Państwo, dzisiaj zgromadzeni tutaj mieszkańcy Sławna, okolicznych miejscowości, gmin, wasze bezpieczeństwo, wasz komfort życia ma w oczach dzisiaj rządzących taką samą wartość jak bezpieczeństwo i komfort życia tych, którzy mieszkają w większych aglomeracjach, jak mieszkańców Koszalina, Szczecina, Poznania, Gdańska. Dzisiaj podejmując takie decyzje, jak ta o budowie tej nowej komendy, w całości sfinansowanej ze środków przeznaczonych na modernizację służb mundurowych. Mówił o tym pan komendant. To jest prawie trzydzieści milionów złotych. Te środki zostaną wykorzystane na to, aby ta komenda służyła tym, którzy mają dbać o wasze bezpieczeństwo, funkcjonariuszkom i funkcjonariuszom polskiej policji. Będzie to budynek już na wskroś nowoczesny. Będzie to budynek ekologiczny, będą wykorzystana tutaj fotowoltaika, termomodernizacja. Warunki, w jakich przyjdzie pełnić służbę policjantom na terenie powiatu sławieńskiego, będą już rzeczywiście na miarę dwudziestego pierwszego wieku. Panu burmistrzowi, panu staroście za to, że w tej współpracy i w tym wspólnym obowiązku dbania o bezpieczeństwo, jakość życia mieszkańców Sławna, całego powiatu sławieńskiego, że ta współpraca przebiega w taki sposób, że dzisiaj możemy wspólnie świętować tę uroczystość. Powtarzałem to wielokrotnie, powtórzę to również tutaj w Sławnie. Pomorze Zachodnie, Pomorze Środkowe, powiat sławieński nie mają barw partyjnych. Dla mnie jako ministra spraw wewnętrznych i administracji w rządzie pana premiera Mateusza Morawieckiego, w rządzie Prawa i Sprawiedliwości nie ma najmniejszego znaczenia, spod jakich sztandarów partyjnych czy spod jakiego komitetu wyborczego wyborców wywodzi się lokalny burmistrz, wójt czy starosta. Podejmując takie decyzje jak te o budowie tutaj komendy, kierowaliśmy się tylko i wyłącznie interesem was, szanowni państwo. Interesem i poczuciem bezpieczeństwa mieszkańców. Bo przecież te warunki, w jakich przyszło, jeszcze cały czas przychodzi służyć sławieńskim policjantom, wspominał o tym pan komendant wojewódzki, czasami są urągające godności funkcjonariusza polskiej policji. Dotyczy to również funkcjonariuszy Państwowej Straży Pożarnej, druhów ochotniczych Straży Pożarnych, funkcjonariuszy Straży Granicznej. Państwo polskie ma służyć wszystkim obywatelom, niezależnie od ich sympatii, antypatii politycznych. Nie może być wykluczonych samorządów tylko i wyłącznie dlatego, że wójt, starosta czy burmistrz jest z innej opcji. Ten czas, kiedy środki płynęły tylko i wyłącznie do tych samorządów, w których wójtem, burmistrzem, starostą był kolega marszałka czy obecny, ówcześnie rządzący, już definitywnie za nami. Dzisiaj chcemy równomiernego rozwoju Rzeczpospolitej. I chcemy, aby ci wszyscy, a przed nami długi weekend majowy. Być może wielu zastanawia się, gdzie na ten weekend się wybrać, gdzie na tę majówkę się wybrać.
Dzisiaj tutaj ze Sławna możemy powiedzieć, że jeżeli ktoś się waha, niech przyjeżdża na Pomorze Środkowe, bo jest tutaj nie tylko pięknie, mamy tutaj nie tylko piękne plaże, nie tylko znakomite warunki do wypoczynku, piękne jeziora, piękne lasy, ale mamy też tutaj profesjonalną policję, która zadba o wasze bezpieczeństwo. Jeżeli się decydujecie, szanowni państwo, nas oglądający, słuchający, gdzie przyjechać na wypoczynek, przyjeżdżajcie na Pomorze Środkowe, przyjeżdżajcie na Pomorze Zachodnie. Na pewno o wasze bezpieczeństwo w sposób profesjonalny zadbają służby podległe ministrowi spraw wewnętrznych i administracji. A wszystkim funkcjonariuszom, którzy w tym czasie, kiedy tak wielu Polaków będzie wypoczywać, będą na służbie, wszystkim paniom i panom policjantom, funkcjonariuszom Państwowej Straży Pożarnej, ale również druhom Ochotniczych Straży Pożarnych, które, którzy w ramach Krajowego Systemu Ratownictwa również o to bezpieczeństwo dbają. Wszystkim, którzy w tych najbliższych dniach, w tych wyjątkowych dniach, bo przecież święta państwowe, święto naszych barw narodowych drugiego maja, święto trzeciego maja, wszystkim, którzy o to bezpieczeństwo Polaków będą dbać, życzę bezpiecznej służby i bezpiecznego powrotu z tej waszej jakże odpowiedzialnej, jakże potrzebnej, a czasami jakże niebezpiecznej misji. Życzę wszystkim mieszkańcom Sławna, tej pięknej środkowo-pomorskiej krainy, aby wasze miasto piękniało, ono z roku na rok staje się coraz, coraz piękniejsze, aby przybywało tu bezpiecznych dróg, aby młodzi ludzie kończący studia, czy to w Koszalinie, w Gdańsku, w Szczecinie, chcieli tutaj wracać, tu zakładać rodziny. Bo tak jak już to powiedziałem, jest to niezwykle urokliwe, niezwykle piękne i ważne dla Polski miejsce. Szanowni Państwo, wszystkiego dobrego. Dziękuję uprzejmie.
Cokolwiek dodać. Ale przede wszystkim chciałem podziękować funkcjonariuszkom, funkcjonariuszom polskiej policji, którzy tutaj na co dzień pracują. Dzięki Państwa codziennej pracy ponad dziewięćdziesiąt procent Polaków czuje się bezpiecznie w swoim miejscu zamieszkania. To niezwykły potencjał, to niezwykły wynik, którego rządzący są zobowiązani, aby stwarzać takie warunki pracy, aby stwarzać takie narzędzia, aby ten wynik był utrzymany. I te Mury, które tutaj się pną, będą takim narzędziem, żeby warunki pracy polskiej policji tutaj na Pomorzu Środkowym były jak najlepsze. I za te inwestycje w Wałczu, w Świdwinie, w Białogardzie, w Sławnie, czy inwestycje budowy nowoczesnej jednostki ratowniczo-gaśniczej w Koszalinie, na ręce pana ministra Joachima Brudzińskiego chciałbym serdecznie podziękować. Chciałbym podziękować także wszystkim samorządowcom, którzy wspierają posłów tej ziemi w pracy na rzecz regionu. Wywodzimy się z różnych środowisk, ale nieraz udowodniliśmy, że przy tych dużych inwestycjach, przy tej inwestycji, którą będziemy tutaj kontynuować jako rząd Prawa i Sprawiedliwości, przy budowie drogi ekspresowej S sześć, czy przy innych dużych inwestycjach, ale także tych małych, wspieracie posłów ziemi koszalińskiej, panią poseł Małgorzatę Golińską i że możemy także te mniejsze inwestycje tutaj realizować. W zeszłym tygodniu decyzja o przebudowie z rządowych środków nowoczesnego, będzie nowoczesne, nowoczesna sygnalizacja świetlna przy przejściu dla pieszych w Warszkowie, to ze środków M S W I A, z programu Razem Bezpieczniej. W zeszłym roku współpraca z panem burmistrzem Frankensteinem zaowocowała przebudową dróg w Sławnie. Dwie ulice zostały przebudowane z rządowego programu budowy dróg lokalnych. I tych wszystkich, i tym wszystkim, którzy chcą współpracować, chciałem za to serdecznie podziękować, bo ta współpraca jest ważna dla tego regionu, dla tych mieszkańców. Ta komenda zostanie na pokolenia, te drogi zostaną na pokolenia, te inwestycje zostaną na pokolenia i wszystkim, którzy do tego dołączają, którzy chcą współpracy, pomimo wielu różnic, chciałbym wszystkim Państwu za to serdecznie podziękować. Dziękuję bardzo.